Cześć kochani, słuchajcie, dzisiaj szukamy dziewczyny dla mojego brata. Tak dobrze słyszycie, zbliżają się walentynki, więc postanowiłam zrobić randkę w ciemno. Tak! No dobra, okej, tak na poważnie to oczywiście to jest jeden wielki żart i szukamy osoby, która trafi do serduszka mojego brata na moviestarplanet dwa na tydzień lub dłużej, jak będą chcieli oczywiście. Postanowiłam napisać do moich wspierających, poszukać jakichś dziewczyn, najlepiej też w podobnym wieku, żeby mieli o czym pisać, dlatego też warto być moim wspierającym, bo możecie być w takiej specjalnej grupce, gdzie macie szansę na wzięcie udziału w takich typu filmikach, takich specjalnych edycjach i tak dalej. No więc dziewczyny wiedzą, znają zasady, ja im wszystko opisałam, jak to będzie wyglądało i oczywiście podkreśliłam, że to jest żart. Jak będę mówiła podczas filmu, że o, to jest miłość, to będzie jego dziewczyna, to oczywiście jest to żart i one również to wiedzą, ja im to napisałam i również poinformowałam, że to, co napiszą, nie musi to być prawda. Mogą sobie wymyślić imię, mogą sobie wymyślić hobby, mogą wymyślić sobie wszystko, co tylko chcą. To nie ma być na poważnie brane, więc mam nadzieję, że Wam się spodoba ten filmik. Weźcie go proszę z przymrużeniem oka. No więc tak, a jeszcze jedno, dziewczyny na początku będą miały takie specjalne kartony na głowę, żeby było takie, wiecie, randka w ciemno. Tak więc zapraszam do oglądania. Tu jest mój brat. O, już się przebrał! Okej, dobra. Rafał, możesz się przywitać z widzami.
Tak, jestem. Hej.
<laughs> Ale to takie bardziej pytanie, takie hej, zaraz hej.
No, trochę nie ogarniam jeszcze, co się dzieje do końca.
<laughs> Szaleństwo. Więc tak, tak jak już na samym początku mówiłam, dzisiaj wybieramy dziewczynę dla mojego brata. Oczywiście jest to w sposób żartobliwy, bo mój brat nie szuka dziewczyny, ale do serduszka z chęcią przyjmie kogoś na tydzień, może na dłużej, może na dłużej. Tak więc, słuchajcie, będą zadania, będą pytania i zobaczymy, jak to wyjdzie. Mamy już dziewczyny, ja im wyślę kartony na twarz, żeby je ubrały. Ehm, dobra, momencik. Po kartonie każda dostanie. Już tam przygotowały, też wiedzą, że to jest żartobliwe, więc nie mogą się doczekać. Już przygotowaliśmy grupę i tak dalej, więc wszystko, wszystko jest. Miley Flower.
Małe pytanie.
Tak.
Czy mój wygląd jest e, ok?
Piękny jest. Ja byłam w szoku. Rafał przyjdzie na samym końcu, ale one ładnie wyglądają! Ale się jaram. Ja nie chcę być pierwsza. <laughs> Pierwsza ma najgorzej chyba. Ja też się stresuję. Ale czekoladka napisała, że się stresuje. Ja też! <laughs> Ale to ja prowadzę program i muszę to dobrze zrobić. Ale się stresuję!
Aj.
Aaaa!
Zaczynamy zabawę. Rafał, usiądź na krześle. Okej. Słuchajcie, zaczynamy od pierwszego pytania. Kochani, uwaga, dajcie na coś prostego na początek oczywiście. Jak masz na imię? Tak wiecie, żebyśmy mogli się w miarę zwracać do was. Jak wiecie, ja uprzedziłam dziewczyny, że wcale nie muszą mówić prawdy. To ma być... No po kolei miało być! Po kolei od lewej! <laughs> Zapomniałam! Patrz, i ja mówiłam, wysłałam taką długą wiadomość. Jakie są zasady? Czekać po kolei, a jedyną osobą... <laughs> Okej, mamy Miley Flower Lena, czyli Miley Flower Lena, Gabi. Mamy też, uwaga, poczekamy, bo żuję gumę, trochę jej to zajmuje. Rozgwiazda i Alisonka.
O, znowu.
To nic, dobra, dobra, może się rozmyśliła.
Mam się przedstawić?
Tak, napisz. A ja jestem i nie wiem, kto tam coś tam. <laughs> Rif dla Milki.
A ja jestem Eustachy.
Na... Napisz im to, bo one cię nie słyszą. A ja jestem Eustachy. Drugie pytanie. Opisz siebie w trzech słowach. Macie chwilę namysłu? Rafał, a tak z ciekawości, jakbyś miał siebie opisać w trzech słowach, jak byś to zrobił?
M, wysoki, miły i śmieszny.
Wysoki, miły i śmieszny. Nam Miley Flower napisała mądra, ambitna, zwariowana. Niebieski niedźwiedź, czyli nasza Gabi, bała się tego pytania. I znowu poszło mnie po kolei. <laughs> Bo Emilika Hyde, czyli nasza Arizona, napisała sympatyczna, szalona i miła. <laughs> Ale ona ma lagi, chyba jej trzeba wybaczyć. Więc tak, no, mój brat jest wysoki, no to trzeba niestety przyznać rację. Miła, agresywna i mądra. Nasza Gabi, czekoladka, aka niedźwiedź, jest agresywna, ale też mądra i miła. Okej, notuj sobie jak coś. Notujesz, tak?
Aha, powiedz mi, no.
No to kurde, możesz wejść w wiadomości, masz napisane. Więc tak, Emilika H jest no, sympatyczna, szalona, miła.
Właśnie mam w wiadomości, właśnie patrzę w wiadomości.
Niebieski niedźwiedź jest miła, agresywna i mądra. Mi, a e, Hercia jest miła, śmieszna i mądra. Miła, szalona, sympatyczna. Wszystkie miłe. Widać, że moje sarenki. Okej, a teraz pytanie od Eustachego, czyli Raf- Rafała. Uwaga. Du, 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 du. To jest pytanie przed eliminacją. Du, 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 du. Tu, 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 tu. Co wymyśli mój brat?
To jest pytanie decydujące.
Ma, mam to napisać?
Napisz to oczywiście. Czekają, bo jak mi powiesz, to one nie usłyszą. Sos czosnkowy czy... A gdzie jest ketchup? O nie, to jest mocne, to jest zbyt mocne. O nie! Bo tak byś powiedział ketchup czy majonez, to oczywiście, że wybrałby ketchup, bo w końcu masz w opisie lubię ketchup.
Osobiście moją odpowiedzią jest ketchup.
Aha. Sos czosnkowy już dzisiaj jadłam z trzy. Mmm, okej, mamy Miley Flower, już zdecydowała. Ale ty nie dałeś do wyboru im ketchup. Tutaj też mamy sos czosnkowy. Kercia nie lubi nic. Chyba ją wyrzucisz. <laughs> I też sos czosnkowy. Znaczy ke... O! O! <laughs> Czekoladka dostaje złoty bilet. Ketchup top jeden, ale jakbym miała już wybrać pomiędzy tymi dwoma, to sos czosnkowy. Okej, czas na eliminację. Kercia napisała, że nic nie lubi. Ona chyba nie widziała twojego opisu.
Ajaj, ajaj, aj.
Więc dobra, mamy to. Mamy jeszcze serduszka, tutaj mi latają. Kto tu, kto tu wolę śmietanę? Hmm. Rafał musi zdecydować.
Chyba nie muszę pisać, co nie?
No musisz. To ty wybierasz.
Dobra, chwila, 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 chwila. To jest w sumie trochę ten, ale żeby nie lubić keczupu, ani nawet sosu czosnkowego, to trochę...
<laughs> Wiedziałam, że tak pójdzie. Uwaga! Fanfary! Mój przystojny brat i wysoki. O, zniknął. Nie przejmuj się, wróci zaraz. Za brak miłości do keczupu odpada rozgwiazda. Daję jej oczywiście pozdrowienie za piętnaście. Napisałam, że możesz ściągnąć karton i może zostać ze mną. Zobacz, Rafał, to, to mogłeś mieć. To mogłeś, ją mogłeś mieć. Kolejne pytanie. W jakie gry lubicie grać? Grać. No grać, chodziło, że grać. Jakiekolwiek, tak naprawdę. Hercia, trzymajmy się tutaj razem. Emilika, po kolei! <laughs> Chyba się zorientowała. Zaś zapomniała. No jej trzeba wybaczyć. Okej, Moviestarplanet, Blockstar Planet, Roblox, Brawl Stars! O, chyba mam plusa u ciebie. Czy nie?
No tak.
Okej, mamy My Little Flower. No to wiesz?
Tak, no.
Teraz, okej, Jenga planszowa, M S P, Roblox, B S P, okej. Czy też spoko? Chociaż nie wiem, czy Rafał to Jenga grać.
Ogólnie mówiąc, ja, ja lubię Jengę, bo Jenga to to z tymi, że ta, takie góra, taka wieża.
Tak, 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 tak. Okej, zanotowałaś? Okej.
Tak no.
Okej, czas na minutkę tylko dla was. One nie wiedzą, o co chodzi. <laughs> Uwaga, zasady. Po kolei siada jedna z do Rafała i Rafał, usiądź tam do tego stoliku. Idź tutaj. Możecie pisać, co chcecie. Okej. Ale uzrobiłam, ale stres! <laughs> No ja też się stresuję. A Rafał co biedny ma powiedzieć?
No właśnie.
Zapraszamy Lenę. Emilika, hi. Chodzi o to, ona mnie nie słyszy. Okej, idzie, idzie. Dobrze, że ona jest ostatnia, Emilika, hi, więc będzie powoli ten. Okej, mamy. Nie widzisz jej twarzy. To jest najbardziej krępujące. Okej. Hejka, jakie gry lubisz? O, zagadała pierwsza! Pisz do niej, musisz do niej pisać. A, miałam włączyć stoper, cholercia jasna. To dużo wymieniać, na przykład Roblox. Ja i tak wszystkich nie wymieniłam. Wyglądasz... O, dziękuję bardzo. O, pyta się, jak twoje samopoczucie. Ja na przykład się stresuję. No wiesz, ja też, siostra mnie zmusiła. <laughs> Okej, nie, nieważne. Pisz co chcesz, pisz co chcesz.
Chwila, po chwilę, chwilę nie było mnie, po chwilę musiałem na chwilę pójść.
Rafał ma problemy techniczne, pisałam. Ona pewnie się jeszcze bardziej stresuje, że, ją, że, że coś, a on po prostu, no, teraz, napisz. Nic się nie stało. Ona jest kochana! Jak nie będziecie razem, to ja nie wierzę w miłość. <laughs> A Milka Haj znowu ją dygnęło. Jak tam twoje ogólne samopoczucie teraz? Ja odczuwam lekki stres na przykład. No wcale się nie dziwię, wcale się nie dziwię. Ja teraz też się strasznie stresuję, a mój brat... <laughs> Ja też odczułam wielki stres. A czyli lubisz grać w Bow, Baw, Baw, nie wiem, jak się czyta, a ile masz pucharków? Ja nawet nie mam pojęcia. Ja też w to gram, ale nie mam pojęcia, ile mam pucharków. Bardzo lubię, a pucharków mam trochę mało, po dziesięć tysięcy. dziesięć tysięcy wydaje mi się, że jest dużo ogólnie. A to całkiem dużo. No to, to całkiem dużo. Ja mam trzydzieści pięć tysięcy. Koniec czasu, koniec czasu, koniec czasu. Minuta minęła, bo jeszcze z przerwą na Rafała, więc koniec czasu. I teraz... O, dobra reakcja. Teraz Gabi, czyli nasza czekoladka. Chodź tutaj siadamy bardzo ładnie. Ja sobie wracam na swoje miejsce obok Herci, żeby nie przeszkadzać. No i dobra. I Gabi. Hejka, nie mam za dużo pytań, ale coś wymyślę. Okej, Rafał, no to ja. Mu lubisz horrory. <laughs> O, ja nie lubię horrorów i zawsze brat mnie do tego zmusza. On co ona odpowie? Co ona odpowie? Trochę. To jest takie bardziej kulturalne, takie no trochę. <laughs> Ja bardzo, wcale się nie bardzo. Jak się dzisiaj czujesz? O, jesteś bardzo miły, Rafał. Dobrze, ale teraz się trochę stresuję. <laughs> Wszyscy się tutaj zestresowali. <laughs> A ty? Ja bardzo się... <laughs> Ale tak to jest okej. Że koniec czasu! Zapraszam Arizonę. Hejka, jakie jest, ona chyba miała przygotowane, jakie jest twoje ulubione zwierzę?
Uuu, to jest trudne pytanie.
Ogólnie to gady typu jaszczurki, ale najbardziej lubię chyba żółwie. Bo masz żółwia. Są bardzo... Chyba nie oglądała Gumballa.
<laughs>
Zapytaj się jej. <laughs> Ja mam jednego żółwia, ale Lasarna się go... Bo on jest straszny. Kto oglądał Gumballa, to wie, ten wie. Koniec czasu! Okej, chodź. Ale to prawda. Kto oglądał Gumballa, ten wie. Pytanie dla was. Uwaga. To miał być... Py- tak! Omega on oglądała! Miley Flower! Oglądała to. Ja pierdziulę. Ale Rafał, ożeń się z nią. Ja mówię poważnie, już ją uwielbiam. Ona oglądała Gumballa. Lubi Brawl Stars. No, kurde. I chyba jest w podobnym wieku co ty. Miley, move. <laughs> Moim ulubionym przedmiotem jest w szkole język angielski. O, polski i plastyka u Czekoladki, czyli Gabi. I u naszej Arizony, czyli Emiliki High. Za bardzo nie przypadam za szkołą, ale chyba polski. Dobra, mamy trzy odpowiedzi. Czas na eliminację! Pu, pu, pu! To jest twoja decyzja, braciszku. Ja już ci wybrałam żonę, więc... <laughs>
Dobra. To będzie w sumie ciężkie. Hmm. Ale tak myślę. Ja osobiście też właśnie lubię a, angielski.
No ale to nie wybierasz teraz już dziewczyny od razu, tylko musisz wyeliminować jedną.
Tak, wiem.
Widzieliśmy, że Miley Flower zostaje. Pytanie tylko, czy niebieski niedźwiedź, czy Emilika High?
Zdaje mi się, że chyba... No, Emi, Emika High.
Zostaje?
Właśnie chyba ten.
Out?
Mhm.
Dobra, a jesteś, jesteś tak miły. Ja też miała problem z wyautowaniem kogoś. Dobra, to pisz jej.
Bo ty masz męża.
A co do tego żółwia wywnioskowałam, żeby nie ufać podejrzanym vanom. A ja, żeby nie ufać żółwiom. <laughs> Runda finałowa. Możecie ściągnąć czapki i się przy-, pięknie ubrać. Więc idą się przebrać. My czekamy, kochane. Tobie też coś dam. W końcu, jakby nie patrzeć, jesteś tu najbardziej, yy, najbardziej zaangażowany. Jak ładnie, w ogóle ładnie wyglądają. Teraz będziesz musiał wybrać na podstawie wyglądu looka. Jak ci będzie pasował, Rafał. Jak się z tym czujesz?
Bardzo źle.
Na podstawie wyglądu oraz na podstawie ogólnej całego filmu, jakby wiesz co chodzi. Możesz zadać też dodatkowe pytanie. Czy wiesz, ja, na, ja już sobie wybrałam moją szwagrową. <laughs>
Tu w tych włosach.
O, jest Miley Flower. Uuuu! Dobra, niech się dają. Dawaj, szybko pytanie.
Kiedy sobie ma urodziny?
O kurde! Dobra! Tu, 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 tu. Ja też zawsze mam z tym problem.
No.
Miley, nie zawiedź nas. Najgorzej być pierwszą. Ale ja ją chciałam, żeby ona wygrała. W sensie uwielbiam czekoladkę, ale tak Miley pasuje do ciebie. I zna Gumballa! W takim razie, takim, taki, zrobiłam, też nie wie.
Ciekawe, czy korzysta z internetu.
Ojej, oj. To napisz ulubionych, one sprawdzają teraz, wiesz co pewnie? Czeka, sprawdzają mojego live'a, kiedy był.
Tak, też, też tak myślę.
To kochane czekają ładnie. Dawaj. Napisała dobrze. No obydwie, o, obydwie poprawne odpowiedzi. Ma, razem odpowiedziały.
Z jednej strony to prawda, ale też żółty. Pamiętam, że ostatni jakiś czas temu na live mówiłeś, ile mam y, wzrostu. Wiesz, będę mógł to zadać pytanie.
Zgadła! O kurde, obydwie zgadły!
To ty dam to pytanie, to trudniejsze.
Teraz już serio, serio ostatnio. A tak, patrz, ale zobacz, Miley Flower jeszcze ubrała sarenkę. Między, no dała mniej więcej. Bo wie, że metr siedemdziesiąt coś. No, wydaje mi się, że Miley Flower była bliżej, bo ty masz bliżej metr osiemdziesiąt niż metr siedemdziesiąt.
No tak.
To Dara, wybieraj.
Ach, dobra. Ojej.
Do serduszka mojego brata trafia Miley. <laughs> Nawet czekoladka to wie. Czuję, że mam nielegalną wiedzę. Rafał, napisz kto.
No, no. Ja, o, chwilę, bo poszłem, poszłem sobie, nie chcę. Jedno.
Czy ona miała kogoś w sercu? Musiała kogoś wywalić dla ciebie w serca. Bo muszę z Laurą zerwać. <laughs> Dla ciebie zerwała, rozumiesz to?
Jej, skończyło się to nie aż tak źle.
No było fajnie, masz teraz dziewczynę na tym.
Ta wejdę do tej gry za, nie wiem, kilka miesięcy. Lub rok.
No może tak, może tak. Napisałam, że no napisała, że nie widziała, że jej się uda. A ja napisałam, mi skradłeś serce za Gumballa. Bo ona zna Gumballa. Gumbola. Kurczę.
O nie, jednak.
Zniknąłeś! Stawiłeś pannę młodą!
Niechcący kliknąłem.
Wracaj! Ja lubię też, gdzie Penny tłumaczyła, dlaczego może wyjść ze skorupy, a Gumball był bez ubrań. <laughs> Coś faktycznie takiego było. Tam całuję, wysyłam buziaczki. Okej. Może powinniśmy zostawić was samych. Ona ci... Rafał, musisz jej oddać coś. Wbiłeś jeszcze dzięki niej level. To jest miłość. Miłość rośnie wokół nas. No nie, ty też jej wysłałaś miłość. <gasps> Błagam, mam nadzieję, że to się nagrało. Więc tak, ja się muszę chwilę schować, bo chcę jeszcze pokazać, kto brał udział tak naprawdę w tym całym przedsięwzięciu. Więc udział wzięli tu, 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 tu. Sany Syry, czyli Eustachy, również Rafał. Hercia Polska jeden dwa trzy, czyli również Rozgwiazda. Niebieski Niedźwiedź osiem, czyli Gabi. Miley Flower X dwa trzy cztery, czyli Lena. Emilka High, czyli Arizona. Oraz Lasarna, czyli Lasarna, czyli Agnieszka. <laughs> Tak więc...
Czyli Lasarna, czyli Agnieszka.
Tak, dokładnie. Ej, w ogóle jak mam teraz ciebie w tych Nike'ach, to ja cię w ogóle nie poznaję. I masz... Jejkusiu! Jak to ładnie wygląda. Dobra, kochani, słuchajcie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie więcej tego typu odcinków, czy chcecie wziąć udział w takich odcinkach i zostać przemęczonych jak mój brat. Brat, podobało ci się?
Powiedzmy.
Powiedzmy. Ale no, jednak powiem ci, że moim osobistym zdaniem Miley Flower miała najwięcej z tobą wspólnego. Bo lubiła Gumballa, napisała pierwsza, że lubi ketchup, widziałam mniej więcej ile masz wzrostu, no i oglądała odcinek ze szczeniaczkiem, czyli o tym żółwiu i jeszcze lubi Brawl Stars. No ja nie wiem, jak z tego miłości nie będzie, to ja w miłość nie wierzę. <laughs> Ej, kochani, mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia niedługo. Pa!
Pa.
O, jakie to było nieśmiałe.